Cześć! Dzisiaj będzie typowy film o Krakowie. Bardzo dużo osób na taki film czeka, czekacie na moje polecenia miejscówek, kawiarni, restauracji, parków i tak dalej. Więc zróbcie sobie coś dobrego do picia. Ja mam akurat moją ulubioną kawę ostatnio, co muszę przyznać, rzadko się spotyka właśnie z nią w Krakowie, w restauracjach czy też w kawiarniach, niestety. A jest to kawa espresso połączona z lemoniadą i lodem. Pyszności. Ale przechodzimy już do pytań. Pytania zadawaliście mi na Instagramie, więc jeżeli ktoś mnie jeszcze tam nie obserwuje, to zapraszam, bo jak widzicie, możecie się przyczyniać do powstawania takich oto filmów. Zaczynamy! Ulubione miejsce na spotkania ze znajomymi i z dobrym jedzeniem. Myślę, że taką miejscówką, gdzie zawsze lądowaliśmy, czyli miejsce, gdzie w sumie chyba najwięcej czasu spędziłam ze znajomymi, czy to na różnych rozmowach, w jakichś trudniejszych momentach w życiu, czy to po prostu na takim chillaucie. To była restauracja, czy też taki restobar, coś takiego, Nadwiślańska. I ta miejscówka jest na ulicy Nadwiślańskiej, jak można się spodziewać przy Wiśle. Więc fajna też lokalizacja, w miarę w centrum, naprzeciwko zaraz Kazimierza. Bardzo Wam polecam, jeżeli będziecie w Krakowie, to zajrzyjcie tam. Ulubione miejsce do wyciszenia się. Myślę, że takim miejscem, ja się długo zastanawiałam w ogóle, gdzie szłam, jeżeli chciałam się wyciszyć, czy też pomyśleć, czy też po prostu, które miejsce sprawiało, że, że, że tak się poczułam. Więc wydaje mi się, że będzie to Park Jerzmanowskich. Ten park znajduje się, to chyba się zalicza do Prokocimia już. W każdym razie jest na południu Krakowa, park imienia Anny i Erazma Jerzmanowskich. Bardzo ładny park, spory. Znajdziecie tam różne takie miejsca typu jakieś place zabaw, rzeczka tam też chyba płynie malutka. Jest tam taki, mm, nie wiem, czy to jest taki pałacyk mały, coś takiego. Generalnie jest bardzo urozmaicony ten park, niedaleko od razu są bloki, więc tym mieszkańcom z tych bloków zazdroszczę takiej miejscówki. No, więc myślę, że tak, ten park. Kolejne pytanie było o ulubione kino. I tak się zastanawiam i raczej w większości lądowaliśmy zawsze w Cinema City. I to było raczej Cinema City w Bonarka City. <laughs> Tak. Sklep w Krakowie, gdzie można dorwać najfajniejsze roślinki w dobrych cenach. Mimo tego, że nie mam takiego sklepu typowo właśnie w Krakowie, typowego takiego roślinnego sklepu jakiegoś prywatnego, To chciałam umieścić to pytanie tutaj, dlatego że chciałam Wam polecić bardzo Obi, w którym znajdziecie mnóstwo przeróżnych roślinek i naprawdę w przyjaznych cenach i też jakościowo te rośliny są naprawdę na wysokim poziomie, więc polecam Wam, jeżeli nie kupowaliście jeszcze tam roślin, to zajrzyj, zajrzyjcie sobie, często są jakieś przeceny, możecie tam znaleźć naprawdę przeróżne rośliny, często są nowe dostawy, te rośliny są naprawdę bardzo zadbane, polecam. Najlepszy fryzjer. W sumie to w Krakowie chyba odkąd zaczęłam chodzić do Brendowicza, to, to nigdzie indziej nie byłam, więc mogę Wam jedynie polecić właśnie ten y, salon fryzjerski. Polecam, naprawdę, bardzo fajny klimat, ludzie super, y, raczej nie ma tam kolejek wielkich. Zawsze jak tam chodziłam, przynajmniej teraz po pandemii, to, to jest bardzo luźno, także super. Najlepsze miejsca do zdjęć. I tak naprawdę Kraków, jak dobrze wiemy, jest tak klimatycznym miastem, że można by było te zdjęcia robić na każdym kroku i w każdym miejscu. Więc nie będę Wam tutaj wymieniać każdej ulicy, każdego rogu i każdego miejsca w Krakowie, ale chciałabym się skupić na mm, miejscu nad Wisłą, bo tam jakoś te zdjęcia najlepiej mi się robiło i najlepiej to wspominam. Em, tak, więc schodki nad Wisłą, generalnie też Nadwiślańska właśnie. W ogóle lubię okolice Kładki Bernatka, także tamte okolice. Kazimierz oczywiście mój ulubiony, ale właśnie te okolice gdzieś mniej więcej chyba, no naj, może nie, że najczęściej robiłam te zdjęcia, bo to nie jest prawda, ale chyba tak najlepiej wspominam właśnie i jakbym miała wybrać taką najlepszą miejscówkę, gdzie udało mi się kiedykolwiek zrobić zdjęcia, no to będzie właśnie ta okolica Kładki Bernatka. Do której galerii handlowej najlepiej się wybrać? Chodzi o dużą ilość i różnorodność ciuchów. Generalnie ja jestem zwolenniczką w sumie jednej galerii, ale jakbym miała wybrać, to wybrałabym dwie i byłaby to Bonarka i byłaby to Serenada. Dlaczego Bonarka? Dlatego, że Bonarka ma bardzo, ale to bardzo dużo sklepów, a zarazem nie ma dużo ludzi. Bo jeżeli chodzi o Galerię Krakowską na przykład, ona też ma dużo sklepów, bardzo dużo, nawet nie wiem, czy nie więcej niż Bonarka, ale tam zawsze są tłumy. I to moim zdaniem trochę przeszkadza w robieniu zakupów, przynajmniej takich, em, gdzie chcemy się porozglądać, czegoś poszukać, bardziej w spokoju, a nie przepychać się w tłumach. Dlatego Galeria Krakowska moim zdaniem nie jest dobrą galerią do takich em, zakupów, gdzie chcemy coś dorwać. To jest na zasadzie, a przypadkiem, gdy tam będę na dworcu, to coś kupię, jak potrzebuję. Dla mnie to jest taka galeria, więc Bonarka tutaj wygrywa pod tym względem. Jeżeli chodzi o Serenadę, bardzo lubię wracać do tej galerii, dlatego że też tam nie ma tłumów.
Są troszkę inne sklepy niż w Bonarce. No i jest to dosyć nowa galeria, więc fajnie tam po prostu być z racji tego, że jest mało znana, znaczy mało znana, mało uczęszczana, przynajmniej przeze mnie, więc jakaś no, to nowość zawsze była, gdy tam zajrzałam. Ulubiony park, ulica i dzielnica. Ulubiony park, myślę, że Park Jordana. To jest park, który przywołuje we mnie mnóstwo wspomnień i są to wspomnienia głównie z pierwszych trzech lat studiów, bo tak naprawdę wydział mieliśmy za płotem Parku Jordana, więc w tym parku przesiadywaliśmy naprawdę dużo godzin. Często tam się czekało też na zajęcia, po zajęciach, między zajęciami, więc generalnie dosyć taki park, który, który przypomina mi fajne, fajne momenty i fajne czasy. Jest to też duży park i zawsze jak przejeżdżam koło niego, to, to właśnie tak wspominam z uśmiechem na twarzy, więc ulubiony park to zdecydowanie Park Jordana. A jeżeli chodzi o dzielnicę, to na tą chwilę, bo to się tak zmieniało, oczywiście Kazimierz to bez wątpienia, ale Kazimierz, no ciężko by było tam zamieszkać, no chyba żeby się było, wiecie, jakimś posiadaczem, posiadaczem milionów, to owszem. Natomiast Czyżyny. Myślę, że Czyżyny są fajną, zieloną częścią Krakowa i nowoczesną też. Myślę, że tak. Czyżyny bym może wybrała, gdybym miała teraz się przeprowadzać do innego mieszkania, nadal w tym samym mieście, to byłyby to Czyżyny. Ulubiona restauracja w Krakowie. E, moi drodzy, nie ma tak, nie ma tak, że to jest jedna ulubiona restauracja, bo ich jest mnóstwo, dlatego też zostawię Wam w opisie wszystkie, mm, wszystkie moje restauracje, które gdzieś tam przyjdą mi na myśl. Tak w skrócie mogę Wam tylko wymienić te, które gdzieś tam mam zaznaczone w Google Maps serduszkami. To na pewno będzie to restauracja włoska. To jest na ulicy, to jest przy Józefa Dietla, ale ona chyba do Sukienniczej należy. W każdym razie na pewno ta restauracja włoska, gdzie mają przepyszne krewetki. Ranny Ptaszek to jest taka żydowska mm, kuchnia. Chyba tak. Stara Zajezdnia to jest taka nowoczesna, taka też restobar trochę jak Nadwiślańska. Oczywiście Nadwiślańska tak samo. Kolanko na Kazimierzu, mm, Nowa Restobar, um, i mogę jeszcze Wam coś tutaj w rynku na przykład. Um, kurczę, nie pamiętam. Bistro Bene też było w porządku.
No, generalnie jest ich mnóstwo, nie chciałabym em, wymieniać wszystkiego, bo trochę tego to zajmie. E, restauracja Nolio, oczywiście z przepyszną pizzą. Mm, dlatego te wszystkie jakieś tam mm, prosto z mostu, o, no generalnie jest tego trochę. E, wszystkie restauracje, które takie naprawdę, taką piątkę może postaram się wybrać i wpi-, wypiszę Wam w opisie, żebyście mieli ewentualnie sobie wrócić do, mm, do tych nazw, do tych miejscówek. Najlepsza miejscówka na odpoczynek na świeżym powietrzu. Em, no to oprócz tego parku Jordana, parku Jerzmanowskich, to tutaj bym wybrała chyba Bagry. To był taki zakątek Krakowa, gdzie czułam się bardzo swojsko, bardzo tak w domu. Nie czułam, że jestem w wielkim mieście, bo Bagry to był taki trochę takie odludzie właśnie, bo to jest jezioro, jeżeli ktoś nie wie, to jest jezioro z plażą, więc mm, no, myślę, że tak. To jest taki odpoczynek na świeżym powietrzu, połączony też z wodą. E, w normalne dni tam raczej nie ma dużo ludzi, bo to jest tak trochę między też blokami, więc zazdroszczę ludziom, którzy tam mieszkają, mają, e, wodę pod nosem. E, ale w niedzielę czy w jakieś święta to rzeczywiście tam są tłumy, ale tak na co dzień to myślę, że wybrałabym chyba Bagry właśnie na taką miejscówkę do chilloutu. Najbardziej klimatyczna ka-, knajpka, kawiarnia. Kawiarnia. Moi drodzy, Cytat Cafe na Kazimierzu. To jest moim zdaniem chyba najbardziej klimatyczna kawiarnia w Krakowie, w jakiej byłam. Albo po prostu nie pamiętam innych. No, chyba tak. Jeżeli miałabym wymieniać jeszcze, um, miejscówkę, to na pewno Alchemia. Też jest bardzo klimatyczną miejscówką. Um, jeszcze jest jedna, zaraz Wam znajdę, bo nie pamiętam, jak to się nazywa, ale zaraz znajdę. <clears throat> To jest przy Bagateli. Teatr Bagatela. Jak to? C K Browar. No, tak, C K Browar. Pamiętam, że, y, po pierwszej sesji tam poszliśmy na piw, na grzańca poszliśmy tam, tak, bo to była zima. No, także, y, także to chyba były takie trzy najbardziej klimatyczne miejscówki, które gdzieś tam zapamiętałam. Na pewno było ich więcej, ale wiecie, no teraz sobie tak nie przypomnę. Ale te trzy na pewno. I ostatnie pytanie to pytanie o najlepszą pizzę. I, em, cieszę się, że padło to pytanie, dlatego że najlepsza pizza, jaką zjecie w Krakowie, to pizza w Nolio. To też jest na Kazimierzu, e, znaczy to jest Kazimierz czy już Podgórze? No nie wiem, w każdym razie, e, przy e, Placu Wolnica. Polecam. To jest pizza mm, nie taka typowa, jak się głównie je gdzieś tam w jakichś takich restauracjach. To jest pizza typowo neapolitańska, na bardzo takim mokrym cieście, ale jest tak przepyszna. Polecam Wam po prostu margaritę wziąć e, i naprawdę jak spróbujecie tej pizzy, to nie będziecie chcieli żadnej innej jeść, dlatego że ona jest po prostu przepyszna, najlepsza. Były jakieś jeszcze inne pytania, ale postanowiłam wybrać tylko i wyłącznie te. Oczywiście się powtarzały, dlatego też no, nie chciałam odpowiadać tutaj pięć razy na to samo pytanie. Dziękuję Wam bardzo za te pytania, które zadawaliście mi właśnie na Instagramie i Was zachęcam do subskrypcji, bo możliwe, że jeszcze się jakieś filmy o Krakowie pojawią, mimo, mimo tego, że się przeprowadzam do większego miasta. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.